Hej aloha, ja jestem Maciej z My Ukulele World, a w dzisiejszej cotygodniowej szybkiej lekcji ukulele pokażę Wam, jak zagrać istną klasykę metalu. Kawałek Paranoid od legendarnej już grupy Black Sabbath. Kawałek składa się z zaledwie czterech riffów, które opierają się na czterech akordach. Jeżeli posiadacie struny z niskim G, na pewno dużo lepiej to zabrzmi. Jednak w tym kawałku niskie G nie jest wymagane i zagracie też na standardowym secie strun. Zaczniemy może od naszych power chordów. Naszym pierwszym power chordem potrzebnym do zagrania kawałka Paranoid jest to E5. Robimy poprzeczkę na progu czwartym i dokładamy palec na strunę drugą, próg siódmy. Drugi power chord to D5. Poprzeczka na progu drugim i dociskamy strunę drugą na progu piątym. Trzeci akord jest to D. Tylko taki nieco nietypowy, bo z dołożonym palcem na strunie pierwszej progu piątym. I ostatni power chord jest to C5. Dosyć często wykorzystywany w naszych lekcjach, na pewno już kojarzycie, struna pierwsza oraz druga dociśnięta na progu trzecim. Power chordy już znamy. Może zacznijmy od pierwszego riffu, który jest na intro. Tutaj wykorzystamy tylko jeden power chord, E5. Uderzamy go trzykrotnie od góry do dołu, a następnie uderzamy strunę drugą na progu piątym, siódmym, struna pierwsza próg piąty, siódmy, struna druga próg piąty, siódmy i struna pierwsza próg piąty i siódmy. Taki schemat powtarzamy czterokrotnie. I jeszcze raz E5 trzykrotnie od góry do dołu. Struna druga próg piąty, siódmy, pierwsza piąty, siódmy, druga piąty, siódmy, pierwsza piąty, siódmy.
Naszym drugim riffem jest riff na zwrotkę. Tutaj nieco bardziej się dzieje, a kolejność power chordów jest następująca. E5, D5, D, D5, E5 oraz D. Jeżeli chodzi o bicie, tutaj na pierwszym E5 oraz D5 gramy naprzemiennie, od góry do dołu oraz od dołu do góry. Schodząc na D, struny uderzamy od góry do dołu raz, na D5 za drugim razem od dołu do góry raz, na E5 za drugim razem raz od góry do dołu i za drugim razem na D raz od góry do dołu. Spróbujmy może w nieco zwolnionym tempie. I nieco przyspieszmy. Umiemy już intro, zwrotkę, czas na trzeci riff, czyli riff, który gramy między zwrotkami. Tutaj kolejność power chordów jest następująca. E5, C5, D5 oraz E5. Jeżeli chodzi o bicie, za pierwszym razem na E5 uderzamy struny raz od góry do dołu, na C5 raz od góry do dołu, na D5 raz od góry do dołu i za drugim razem na E5 naprzemiennie od góry do dołu i od dołu do góry. Na początku może nieco wolniej. I przyspieszmy.
I został nam ostatni, czwarty riff. Riff, który gramy w momencie bridge'u, czyli wtedy, kiedy Ozzy śpiewa Can you help me occupy my brain? Oh yeah. Tutaj kolejność power chordów jest następująca. E5, D5, E5 oraz D5. I uderzamy to pojedynczo od góry do dołu. Zobaczcie. Can you help me occupy my brain? Oh yeah. I wchodzimy na riff na zwrotkę. Sklep Muzyczny Duet, ulica Legionowa 9/1, lokal 128, Białystok. Największy wybór ukulele na Podlasiu. Myślę, że w dosyć łatwo przyswajalny sposób pokazałem Wam, jak zagrać kawałek Paranoid na ukulele. Jeżeli posiadacie ukulele typowo elektryczne, elektroakustyczne czy typowo akustyczne, ale z doklejonym przetwornikiem, to możecie podłączyć swoje uku do wzmacniacza, a gwarantuję Wam, że zabrzmicie naprawdę ciężko. Może dla lepszego zobrazowania mojej wersji ukulele puszczę Wam fragment coveru, który mogliście już widzieć w piątek na naszym kanale.
Finished with my woman, 'cause she couldn't help me with my mind. People think I'm insane because I am frowning all the time. All day long I think of things and nothing seems to satisfy. Think I'll lose my mind if I don't find something to pacify. Can you help me occupy my brain? Whoa.
I to by było wszystko, co przygotowałem dla Was na dziś. Jeżeli materiał Wam się spodobał i chcecie więcej tego typu lekcji ukulele, zostawcie łapkę w górę, to motywuje do działania. Jeżeli dotarliście do tego momentu, koniecznie poniżej w komentarzach napiszcie Black Sabbath to legenda metalu. Jeżeli instrument z dzisiejszej lekcji Was zainteresował, jest to karbonowa cascha, którą możecie kupić w naszym zaprzyjaźnionym sklepie Duet. Wszystkie linki znajdziecie poniżej w opisie. Na dziś to tyle. Widzimy się w przyszłą niedzielę na lekcji ukulele. Trzymajcie się. Cześć!
And so as you hear these words telling you now of my fate, I tell you to enjoy life. I wish I could, but it's too late.